Coś tutaj naszego frenda pykło. Piękna pogoda się zrobiła, fantastyczna wręcz. Yy. Jakie przepuszczenia? Będzie duża, nie? Bo ja tu widzę wygięcie ładne tej wędki. Ty, Iwan, podbieraj to tam. Co jest?
Eee,
Nie?
tak jest twój chyba.
Nie, nie widzę. Czekaj, to weź to tego. Nie no, ładną płetwę ma.
No. Będzie tutaj. Ile ty miałeś?
Dziewięć, no ładną płetwę.
Dziewięć miałeś?
To ja miałem dwanaście i pół.
Ale zobacz, ten to mój tylko dziewięć. Nie,
Ło, stary.
nie.
Moją żyłkę chyba ciągnę z tej wody.
No nie, z tobą tak. Porada on ma.
Mamy to.
Wypnij, wypnij z siebie. Ale kurde, przeciągnął mi przez moją żyłkę. Chuj. Weź podtrzymaj coś. Ja, ja od razu wyplączę tamtą żyłkę.
Żeby nie wypadł <laughs> zaraz tam.
Ty masz? Jest kawał.
Ładna, patrz jaka żółta płetwa fajna taka.
trzynaście.
One. Młyn. Ja pierdzielę, stary. On jest większy.
trzynaście kilo.
Ile?
trzynaście myślę, trzynaście i pół.
Taka płetewka fajna.
Ale ma pysk.
No, jest syty.
Dobra.
No jest kawałek rybki.
No nie. Teraz mogę powiedzieć, że nie.
Ale ładnie, z, z, razem z pogodą przyszedł ten karpik, nie? Weźmiesz wody, nabierzesz?
A, a dobra, z chęcią, z chęcią. Gdzie te wiatreczko jest? Z chęcią wezmę wodę, no.
Ale to nie ja cię oblałem, czemu tak z chęcią?
A to już jest palicho, i tak woda leje. Ale tutaj chyba będzie. Czekaj, pomogę ci wyciągnąć, co?
O kurde. Jaki letni dzień.
Woda, amigo.
O kurde.
Lej tu wodę.
Gdzie Mati jest? On mi tam rozplątuje?
Poczekaj, daj mi tu ująć kawałek tego płetwy. No i dobra. Zapinaj. No i tak pada tutaj.
Jest to. Dawaj Mati, będziemy go wodą lecieć, bo jest na pewno.
Co?
Na bank jest.
Dobra. Weź wodę, spójrz.
Spokojnie.
Nie ma.
Jest?
Nie ma.
Nie!
Nie ma.
Czekaj. Jednak, że jest.
Masz.
Gdzie to jest?
jedenaście.
Ile?
jedenaście.
Nie ma?
Nie ma.
jedenaście siedemset.
Nie, no pa.
Bywaj, rybo. Nie gniewaj się.
Jest kolejna ryba. No, wjechał ci w żyłkę.
Ale tak o jest, nie?
Chyba, no. Na to wygląda.
Redukcja.
Što to?
Podchodzić?
Kolejna murro.
Ten sam tam.
Godzina dwudziesta siedemnaście.
Wow, wow, wow. Stopę.
Wariuje.
Tu byli. Chodź tu byś stopę. Weź paletę. No do wody chcę.
Szalony. A?
No, no takie, taka siódemeczka.
Masz? Nie trzymasz, jest źle jeszcze jakiś taki parowy. O, o.
No chłopie.
O.
Ciężko się tak idzie.
Długa siatka.
Hmm?
Nie rzucaj się, koleżko. Ja cię nie rzucam, to ty też mnie nie rzucaj.
O, woda ma.
Tak zapięty. Już wypięty.
Delikatnie.
No.
No ładna rybka.
Weźmiesz ten? Podbieraczek ktoś?
No.
Nechlap, nechlap.
Dobra, weź.
Czy sam wyskoczy?
Zaraz wyskoczy z tej.
Spokojnie, no ślizgona jest.
Co no ty?
No wiesz, tak szybko, szybko ten.
Breakdance'a. Szybko wyciągnięty.
No.
Masz, masz, pachu.
Dobra.
Zauważysz go? No jak on zaraz stąd wyskoczy. <laughs> Taki świr.
No. Z, uspokoi się trochę, zrobimy zdjęcia.
Spokojnie. Spokojnie.
Jest, agresywny P S, dzikus jak nic.
Dobra. Mamy kolejne branie.
Nie, nie chcę, żeby się wypiął.
I jakiś ładny karpik. Taki.
Nie no, taki pysk ma fajnego.
No jest ładny.
Waleczny strasznie.
No. Ładna rybka jest.
To z daleka?
Na pewno ma dziesięć plus.
To, to z daleka jest?
To nie się dymi, tylko to woda.
To się wytnie. To się kameruje, to się wytnie.
Dymi to się z fajki.
Gdzie ona jest?
Tam.
Taka metróweczka troszkę.
No kija mi wyrwie, bandzior.
Ale dziwne, że, że ci tak kołowrotek wariuje przy takim skręcie.
No ale on rozkręca, bo...
No tu mam jeszcze dwa przekręca do końca są.
No tak, no bo to jest quick drag chyba.
No.
No ale dobrze, tutaj sobie może poszaleć, nie? Tylko żeby ci nie ten... Nie zwinęła zestawu.
Na drugi sezon Damianek zmienia kołowrotki.
<laughs>
Ja to wiem. Tak?
Nie, zostają. One już swoje wyrobiły.
No. Długi jest.
To jest ten moment. Kurwa mać.
No. Ty, metróweczka, metróweczka.
No. Jest kawał chyba karpika, nie?
Nie, metra nie może mieć.
Telefon.
dziewięćdziesiąt.
Kurwa.
Połamałeś wędkę?
<laughs> Nie, do stawu mi wpadł.
No ja się starałem tak, żeby świecić uważaj, bo z tyłu jest wędka, nie?
Mhm. Jest kawał? No, ponad dyszka będzie, nie?
Czekaj.
Nie, no jest, będzie ponad dyszka mi się wydaje.
Ponad dyszka wejdzie, ale to nie jest metrowy karp.
No.
Nie?
Nie.
Nie, chyba więcej niż dyszka, patrz, dzikus.
Metr... Chociaż?
Kurde.
Stary, ja bym mu metra jebnął, naprawdę.
Stary, mierzymy go chyba, co?
Może
Nie no, metra nie będzie miała.
Ale z osiem dyszek.
z osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt tak już podchodzi.
Ale się wpiął, pa.
Mówiłem, że jest długi strasznie. Tu jest, chłopie, trzynaście kilo może być.
A co on ma tutaj na boku?
Tutaj jakąś chorobkę.
To jest sum pewnie wyjebał.
Poobcierany.
Ale się wpiął.
Ładna sztuka, no. Żyłka.
Ej, we, weźmiesz, bo masz lepszą latarkę. Wody nabierzesz?
<laughs> Nie. Do rybki tylko.
To trzymaj tą.
Nie no, panowie, zimno jest.
No życie, no.
No to życie.
Przebierzesz się.
Nie ma w co.
Nie kłam.
No w majtach będziesz nie dał.
Kurde. Ale się zapiął. Tak nieładnie. Ja pierdzielę. O. Bez ciężarka po raz kolejny.
Ale mają pyski porozrywane te ryby.
O, jest pyton. Długi. Weźmiesz tego?
I worek gdzie jest? A, za tobą.
Weselny pyton.
No, na razie trzeba nie polewać. Jak do zdjęcia to.
No żeby się wypłukał z tego śluzu.
Tu masz po- przymknięte.
Nie no, będzie miał. Nie. jedenaście, dziesięć,
Dziesięć. Dziesięć sto.
A ile miałeś?
Czekaj, bo...
dwanaście, nie,
Tak?
Nie, nie.
dwanaście, no. dziesięć, sto.
Ile?
Nie.
Ty miałeś dychę.
Dychaj, nie, jedenaście.
Ile ma?
No może.
dziesięć ma równo.
Dobra. Powiedzmy, że dziesięć.
dziesięć weszło na razie.
Dobra, jeszcze szybkie cykanko zdją- zdjąć.
Jak to się polej?
Ha, dobrze nie mnie. Tak to byłoby mi przykro.
Dobra. Ja na razie stopuję i porobię zdjęcia. Rybka zważona dziesięć sto gdzieś tak.
Coś tu?
Yy, idziemy teraz.
Bez stu, bez stu.
No dobra, dziesięć kilo niech będzie. Ładnie walczyła i poszła. Graty, panie, zielona. Zadowolniony?
Masz, masz, jak wszyscy zwycięzcy.
Dwa na szynę.
<laughs> Dobra.
Ale ładny pojazd kołowroteczką.
Jest okej.
Idziemy czekać dalej. Godzina siódma, niedziela. Właśnie wywoziłem sobie zestaw i Mateuszkowi odjechało. Tak więc wszyscy mają rybę, mam i ja.
Jakie wszyscy?
No, jeszcze
Amur czy karp?
A jakie jest koleżko twoje P B?
karp chyba, bo ogon, ogon wyglądał jak karpia.
Taki żółtawy, nie?
Tak.
A Dawid widzę, że jest niewowzięty, że będzie można było tą wodę jebnąć.
Ale ja muszę bluzę zdjąć.
Żyłka, żyłka.
Damian, weź sobie.
Głowę niżej trochę, bo jak puści, jak, jak dostanie w czerep.
Mati myśli, że też mi wczoraj nie jebnął. Karpik, Mati.
No mówiłem, że... Bo było po ogonie widać.
Karpinozaur.
O, silny.
Shimano ładnie chodzi.
Nagrywaj się. Kijaszka.
Trochę.
Damian, weź kucnij. Kucnij, Damian.
To się cykam.
Kucnij.
Nie mówię to.
Kucnij, bo zaraz może być knockout.
No, ja z ryb z pizdą pod okiem wrócił. <laughs> Tak trochę chujowo. Na rybach zbili?
No i git.
No. O stary. Ja pier...
No, on jest niewyrobiony.
Mm. Tak kogo weźmiemy?
No wiesz. No.
Tamta, ta Mateusza kołyska jest awaryjna, jakby były dwie ryby naraz. <laughs>
O, to jest, to jest tak z małą rybką jeszcze.
Tak?
Mhm. Małą rybką.
Co, dwie ryby naraz złowił?
Nie jest malutka, ale pa, patrzę ten. Kulka pół. Voila.
Ty co, kulka mu z tyłka wystaje?
Pół kulki.
Ty no, z rakulką.
Ale akcja.
Jedna wychodzi, druga wchodzi, nie? Na wszystko musi się zgadzać, stan musi się zgadzać.
Będzie lany, kurwa.
Weź ją wyduś.
No. <laughs> Wyszła kulka.
Cała?
No połowę.
Ale to nie nasza.
Weźcie, zabrali ten.
Ty, no jest jakaś mała rybka.
No.
Podbierak.
Popatrzcie, złapał. A, teraz nie będzie widać.
Podbierak byś.
Złapał karpia i coś jeszcze.
Weź mu pomóż, on bez pół.
Oklejka? Tutaj odłożymy tylko podbierak. Nie wiem, co to jest. Ale chyba okleja. Nie mam pojęcia. Nie znam się na takich małych rybkach, ale ląduje do wody.
Tak idzie, tak idzie z dumą po tą wodę.
Jest karpik. Mateusz, to jest twój dzień!
Ja czy? A czemu Boże muszę było ciągnąć? Dawid nie mógł zobaczyć, czy ja telefon mam, czy nie.
No ale ty byłeś w krótkim koszulce, a on co ubierze później?
Żartuję. Tak już pół mokry jest.
Ile musi mieć?
Ponad pięć kilo.
Ponad pięć?
No.
No, osiem, sto, dwieście, osiem, dwieście. <laughs>
No od razu. Ale Ale pobudka jaka dobra.
Zdjęcie sobie zrób, że jeszcze zdjęcie. Telefon wyciągnąłeś?
Mam ja się nie pytam.
Dobra, człowiek uczy się na błędach, nie?
Lepiej bez telefonu chodzi, bo nie wiadomo kiedy mogą obleć.
Weź mi par, parę zdjęć ciachni.
Ja nie jestem
Podczas lania najlepiej, tak wiesz, jedno po drugim.
Kurwa, chłopie, ty zamiast coś fotografa zrobić?
I na blisko, nie?
Już?
Ale co, zdjęcia mam tylko czytać. To niego weźmie do góry?
Zdjęć go. Yy. Nie wiesz.
Czego?
No kurwa mać, no nie chce się wziąć.
Nie wyszalał się.
No siada się chyba.
No, spokojnie.
Tak zaraz będziesz mokry, także wiesz, nie, nie lękaj się. <laughs> Przed jego strzałami, nie będę tylko...
Mati coś wczoraj mówi, że o ryb?
Ile to było? Ile to było? Ile to było?
<laughs> Nieduży, ale P B pobite.
No i pięknie. Ja to lubię chyba, ja <laughs> kij tam z rybami. <laughs> Podoba mi się to.
<laughs> Pan Karp.
Ja nie używam, ja tu nie używam.
Dobra. Rybka ląduje do wody. Damian ma taki plus, on najwięcej ryb łapie, bo my wszystkie co złowimy wypuszczamy u niego na stanowisku. <laughs>
Tego amurka małego to kurwa, podbierak tutaj to
O!
No, poszedł.
Poszedł bokiem. Cóż mogę rzec, Mateusz? Nie było ryby, jest ryba.
Nie było fishy go fishy.
I jeszcze do T O P B. Ale obudziło cię to wiadereczko, nie? Dobra, widzimy się przy następnej. Elo!